Halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Łukasz i witam was serdecznie na moim kanale i witam was w grze Indiana Jones and the Great Circle. Dokładnie, moi drodzy, e, dzisiaj zajmiemy się właśnie kolejnym odcinkiem Indiany. Odkryjemy, jaki ty sekret, e, panie Voss, e, masz dla nas. Zaczniemy sobie od cutscenki, także ja nie przedłużam, wstawiam grę i słuchamy.
Prowadziłeś ich prosto do Watykanu, co?
A co doprowadziło tutaj ciebie, doktorze Jones? Wiem, nie mów, chodzi o kobietę, tak?
To już widzieliśmy chyba wcześniej, bo mi się źle zapis e, załączył, nie?
Zawsze chodzi o kobietę, racja?
Ale to nic. Ale to nic. I też w tamtym odcinku tak po prostu
Nie bądź niedorzeczny.
Porzuciłeś ją ze złamanym sercem, prawda?
urwałem w połowie akcji.
I dlaczego? Bałeś się zostać mężem, ojcem? Och, czyli bałeś się, że zmienisz się we własnego ojca.
Baw się w swoje gierki ile chcesz, Voss. Nie mnie mają na muszce.
Dobrze. E, także tutaj zakończyliśmy ostatni odcinek, także mamy kontynuować poszukiwania. E, nie spodziewałem się, że w takich okolicznościach spotkamy się z naszym panem Vossem. E, on tutaj sobie ładnie, grzecznie,
Słyszałem, że Belloq zwinął ci sprzed nosa twoje największe znalezisko. Aszaninkański bożek płodności.
Czacza pojasów. I nie martw się, odzyskam go.
grzecznie sobie, sobie stoi, bo jest na muszce, nasza Dzina go tutaj trzyma, a ja sobie po prostu poeksploruję, co tutaj jest, jakieś klucze, tutaj jakieś rury, coś, tutaj gościu nie żyje. A no dobra, jeżeli wam się film i seria podoba, moi drodzy, nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i komentarza i subskrypcji oczywiście.
Warto zrobić zdjęcie tego tatuażu.
Tatuaż na klacie, moi drodzy.
Ciekawe, jakiż to sekret sprawił, że ten stwór poświęcił...
To zróbmy tatuaż olbrzyma. Tatuaż na klacie, tak? No ciekawe.
Przypominają egipskie hieroglify, ale...
Tu masz jakąś tutaj mapę wyrytą jak w Prison Break?
<laughs> Tak. Proszę o opinię eksperta, doktorze Jones. Może to archaiczny sumeryjski.
To nie jest pismo klinowe.
Jednak przypomina pismo sylabiczne, a nie abjad. Mam rację?
Wyraźnie widać tu w pełni figuratywny ideogram. Oślepłeś?
W porządku. W takim razie jak wyjaśnisz trójkątne linie? <laughs> To wykracza poza twoje zrozumienie, doktorze Jones.
Archaiczny sumeryjski poprzedza najstarsze znane egipskie hieroglify o wieki, ty! To język Adamowy. Prawda?
Adamowy?
Według legend język Adamowy był pierwszym językiem danym ludziom przez Boga. To pewnie nad tym pracowała twoja siostra.
Gdzie jest Laura?
Raczej niech sobie pani zada pytanie o to, kim jest Laura.
Mów, gdzie zabrałeś moją siostrę.
Proszę pamiętać o Lex Parsimonie. Należy zawsze wybierać wyjaśnienie o najmniejszej liczbie założeń.
Da.
Niczego nie zakładam. Gadaj, gdzie ona jest, bo wpakuję ci kulkę prosto w brzuch.
Cwaniak jeden.
Zakłada pani, że ona nie dołączyła do mnie z własnej woli. Zakłada pani, że ona chce, aby ją pani odnalazła. A jedyne założenie, które powinna pani przyjąć, jest takie, że ona jest szczęśliwa, pracując dla mnie.
A tam gadasz głupoty. No.
Gina?
Te, też bym chyba to zrobił, bo już po prostu e, mnie typ irytuje tak, że taki ma spokój, że
Skupiłem na sobie ich niepodzielną uwagę. Więc może pan działać.
jeszcze na pan, pani, jaki kat... O Jezus, a to kto to kurde się tutaj pojawił? Będziemy się z nim nawalać czy coś? Chyba raczej nie, bo dostaliśmy kurde ee, z kopyta wjeżdża mnie. Ale chyba to jeszcze nie wszystko. O, ale dostał. <laughs> A, dobrze mu tak. I co, tchórzysz? Chicken, cie, cie, cie? Tak jak ostatnio robiłeś na poprzednim odcinku? Typie. Ale chyba nas znokautowali.
Zabiłem wielu takich jak ty.
Ale ja mam spluwę i mam dżinę. I nie zawaham się jej użyć. To było za... <laughs> Wejście smoka, widzieliście to? <laughs> Jest i Führer. Co teraz? Walka o karabin? Walka o spluwę? Dobrze, że tym młotkiem nie dostał w czoło znowu, albo, albo w nos. <laughs> No, podoba mi się ten humor w tej grze. Naprawdę jest tak fajnie ułożony, przeplatany właśnie wartką akcją i ciekawi ta fabuła, intryguje, nie? Także to, to, to mi się akurat w tej grze podoba. Oj, oj. Nasz e, Führer został, że tak powiem, dotknięty.
Sie haben mir das Leben gerettet.
Bitte Sie, Oberst. Ich leiste immer meinen Dienst fürs Vaterland.
Dennoch stehe ich in Ihrer Schuld.
Tun Sie mir einen Gefallen. Hm? Versammeln Sie die Männer, rufen Sie die Knochensäger und legen Sie diese Eindringlinge in Ketten.
Piłę do kości? Co, oni chcą mu sekcję zrobić, czy co?
Mit Vergnügen, Herr Sturmbannführer!
Mam lepszy pomysł.
Ole! Ale walnął im z krzesła. Tego się nie spodziewałem. No ale spodziewałem się, że
Jeśli, broń Boże, wszystko pójdzie z dymem, droga, którą wejdziecie, będzie odcięta.
Indiana jest kozakiem.
Pozostanie wam tylko ten tunel.
Retrospekcja, tak, moi drodzy?
To jedyne wyjście. Będę tam czekać, by was wyprowadzić.
Dobrze. Co teraz?
Szybko.
Co dalej?
Musimy się stąd wynosić.
Czy ja to przeżyję?
Czy on to przeżyje? Podejrzewam, że już chyba nie będziemy nic mogli tutaj poeksplorować, zbadać, ale przynajmniej mamy klucz i ich zamknęliśmy. Na jakiś czas mamy spokój, tak?
Chyba musimy znaleźć to wyjście, o którym mówiła Nawal.
Dobra, mamy tutaj coś, mamy bandaż, to ja chętnie przygarnę i przytulę. Tutaj mamy jakąś karteluszkę. List.
Co my tu mamy?
List Sawarza. Szanowny doktor Voss, jestem niezmiernie wdzięczny za umożliwienie mi podróży do Gizy i wspierania pańskiej pracy, lecz muszę zaprotestować przeciwko szkodliwemu i lekkomyślnemu sposobowi
Po prostu świetnie.
prowa- prowadzenia tej... Kurde, no. Będę musiał się nawalać tutaj, bo alarm jakiś włączyli, ale ja nie mam się czym bronić. Halo! Dajcie mi jakiś, o, jakąś szmatę, łopatę, cokolwiek. O, mamy się spotkać z Nawal, tak? Dobra, czy coś tutaj jest jeszcze ciekawego? Nie, nie widzę nic. Dobra, mamy Nawal, dobra, okej. No dobra, no to lecimy przez te. O Jezus! Wow!
Tam! Widzę ją! Przy tunelu!
Dobra, uciekaj, Indy, w końcu jakaś akcja. Dobra, lecimy szybko do tunelu, moi drodzy.
Do wnętrza tuneli!
Dobra, o Jezus, nie, jak? Już myślałem, że zginąłem. O Boże, zasypali nas. Tak miało być? Czy ja mogłem coś poradzić na ten temat, czy nie? Chyba tak. Dobra. To, to nas zasypało, tak? W takim razie.
Jesteś cały, doktorze Jones.
Dobra, żyjemy, ale...
Omal nas nie zabiłaś!
Przy...
Musiałam coś zrobić, aby powstrzymać nazistów. Gdzie jest Gina?
Gina!
Gina!
Gdzie jesteś, Gina?
Dobra, no to się czołgamy.
Gina, krzyknij, jeśli nas słyszysz!
Czyli to jest liniowe na pewno, nie? Dobra. Turlaj się. Ale to, to, to mnie ciekawi, jak on po prostu trzyma tą zapalniczkę i się turla, nie? Dobra, ale jesteśmy...
Tutaj jestem!
O, tutaj jest nasza koleżanka.
Doktorze Jones, tutaj!
Słucham ciebie. Stęskniła się już za nami?
Nawal, wszystko w porządku?
Ach, nic mi nie jest, Gina. Widzisz jakieś wyjście?
Chyba tak! Z boku jest przejście!
Jesteś w tunelu wyjściowym, więc po prostu idź cały czas przed siebie. Ja i doktor Jones znajdziemy inne przejście.
Uważajcie! Zobaczymy się w namiocie!
Dobrze, od razu mi się przypomina Scooby-Doo, nie wiem czemu.
Cóż, poszukajmy stąd jakiegoś wyjścia.
Ja i Daphne pójdziemy w tą stronę, a wy idziecie w drugą stronę, nie?
Jakieś przejście tutaj.
<laughs> If you know what I mean. Dobra, okej, no to romantycznie, ale już nie jesteśmy z Nawal, raczej nie jesteśmy z Giną, tylko z Nawal.
Okej, dobra, no to idziemy tędy. Idziemy za tobą, może tutaj coś ciekawego znajdziemy. O, nic tutaj nie ma, jakieś hełmy. Muszę się, wiecie, trochę porozglądać, bo, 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 bo tak już mam <laughs> po prostu, nie? Co mam się spowiadać, że czemu eksploruję wszystko, co można eksplorować. Powinienem też e, niektóre rzeczy poboczne wcześniej zrobić, ale wiem, że zawsze mogę wrócić do tego, a nie chcę po prostu e, zbyt długo czasu spędzać na rzeczach pobocznych, nie? Tylko się skupić głównie na fabule, nie?
Podoba się panu, doktorze Jones?
To nie jest pajączek.
Kto? Gina? Ha, jasne. Podoba mi się, gdy ktoś... Na zdrowie.
O! Ta chyba jest uczulona na jakieś te... Dobra, mamy jakąś tu e, łopatę albo jakiś młot. O, tutaj mamy bandażyk, to ja chętnie go przytulę. E, przyda się, zawsze się przydaje. Tu mamy jakieś źródło światła. Szkoda, że nie mogę tej lampy zabrać ze sobą, nie? Dobra, mamy chyba wyjście z tego bunkra, czy z tego tunelu. A gdzie jest Gina?
Nasypało mi się pył do oczu.
Ojoj. Mamy coś u góry. Zestaw naprawczy, dobrze, e, okej. Dawaj mi tego młota, bo ja się czuję bardziej bezpieczny, gdy mam tego młota w pobliżu. E, no na pewno musiał być tutaj ten... E, nie, nie mogę tego, mogę po prostu sobie to otworzyć.
Może warto pójść tędy.
Dobra, mamy cutscenkę kolejną. Co teraz? Hmm. Muszę wypatrywać.
Los tu nie próżnował.
Posążek Ra. Pewnie to tu stworzono tamtą odbitkę, nie sądzi pan?
Hmm. Czy mi się uda w tym odcinku ukończyć tą misję główną z tym posążkiem i wybrać się do kolejnej lokalizacji?
Te hieroglify powstały za panowania Totmesa czwartego.
Nie wiem. Tyle odpowiedzi i tak mało pytań, nie?
Tysiąc lat po śmierci Cheopsa.
To jest tą piramidą Cheops.
Witaj, skarbeńku.
<laughs> Bo wiem z, z geografii, z historii. Jezus, wąż!
Proszę spojrzeć, doktorze Jones.
O Jezus, nie!
Jaki on słodki.
Ona uwielbia węże, nie? Wcześniej musieliśmy nakarmić tego węża jej, nie?
Osobiście wolę psy.
Ozyrysa. No ja zdecydowanie też wolę psy, nie? Nie tak jak nasza koleżanka Black Cat, która uwielbiała koty w pajączku, nie?
Co tu jest napisane?
Ale ta uwielbia węże, ta koty, a ten psy. No kurde, no fajna familia normalnie.
Strażnicy poprzysięgli strzec daru bogów i dziedzictwa faraona Cheopsa.
Darem musi być posążek.
Strażnicy.
No oczywiście, dawaj mi łopatę i będziemy się nawalać.
Olbrzymi strażnicy.
No, chyba do czegoś doszliśmy. Coś się zaczyna klarować.
To zakon Nefilimów. Zakon Nefilimów współpracujący z Egipcjanami tysiące lat przed powstaniem chrześcijaństwa.
Tylko strażnicy mogą nosić klucz do enigmy. Horem Achet.
Horus na horyzoncie!
Czczony pod postacią
Sfinksa!
i otwierać drogę do schronienia.
Jaki entuzjazm.
To musi być odniesienie do steli snu.
Taki spokojny.
Tego właśnie poszukiwał Wos. Sposobu na otwarcie steli snu.
Okej. Wyciągaj notatki Indiana.
Nie otwarcie. Rozwiązanie. To nie jest fizyczny klucz. To tatuaż.
Tatuaż?
Ten, który miał na klacie?
Stela snu jest zaszyfrowana. Tatuaż Nefilimów, strażników, musi być kluczem, który pozwala złamać ten szyfr. I przez cały ten czas był pod nosem Vossa.
No tak.
Teraz muszę tylko odwiedzić Sfinksa.
No, z powrotem do Sfinksa, do podziemi podziemi Sfinksa, tak? Okej, dobra, no to już coś wiemy więcej, nie? Ciekawe się to rozwiązuje, e, fajnie.
Czy opowiadałam panu o trwających właśnie wykopaliskach w południowej Ameryce, które sponsoruję?
Mogę tutaj zrobić zdjęcie? Chyba raczej nie mogę zrobić tego temu zdjęcia.
Zaginione miasto.
Nie, nie mogę.
Mnóstwo wspaniałych odkryć.
A szkoda. Dobra, czy coś mamy tutaj do eksploracji?
Uwielbiam Amerykę Południową. Czy kojarzy pani bożka płodności Chachapoyasów, widzianego ostatnio w rękach René Belloqa, znanej hieny cmentarnej? Zamierzam zorganizować wyprawę, aby odzyskać ten artefakt i zastanawiam się, czy nie byłaby pani skłonna.
Rozważę tę kwestię.
Byłbym bardzo wdzięczny, Lady Nawal.
Lady. Dobra, no stąd żeśmy przyszli. Dobra, to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu iść tędy, nie? Dobra, dawaj mi tą zapalniczkę. Idziemy dalej w głąb kolejnych tuneli. Dobra, tędy nie przejdę. To idziemy tutaj. Tatuaż na klacie, moi drodzy. Czyli ten olbrzym jednak e, jest e, dobrą postacią, tak? No, a ten Voss to powiem szczerze, że nie wiem do końca, co on knuje, ale podejrzewam, że w ogólnym rozrachunku będziemy musieli się z nim, że tak powiem, zmierzyć w finale, w epilogu gry, nie? Dobra, nie ma tutaj nic, tędy też nie przejdę, ale chętnie ja bym wziął jakąś tutaj e, tą, e, tą łoną, nie? Dobra, tu mamy coś, tu ten. Ja nie wiem właśnie, czy to się mi zapisuje w ekwipunku, czy nie, ale chcę po prostu walnąć. Dobrze, mamy dalej, idziemy. W głąb, w głąb, moi drodzy. Czołgaj się. W tym turbanie.
Raus da!
أنا آسفة، أنا ضيعت، ما كانش قصدي.
Nie strażnicy, oczywiście. No bo jesteśmy cały czas w tym kompleksie, nie?
Mit Eindringlingen machen wir kurzen Prozess.
Piaskiem w oczy, a co? I strzała, kurka wodna, normalnie mistrz bokserski, czarny pas, taekwondo.
Dziękuję, doktorze Jones.
Oj, ci! <laughs>
Lepiej wrócę do namiotu. Proszę dopilnować, by Gina wróciła.
No, za dużo emocji jak na jeden dzień.
Jak poznała pani siostrę Giny?
<laughs>
Jak poznałam siostrę Giny? Spotkałyśmy się na wykopaliskach w Sakkarze. Była czarującą kobietą.
Nie w Saharze?
Cała w kurzu.
Czy ty lubisz kobiety?
Odczytując w grobowcu inskrypcję sprzed trzech tysięcy lat. Przepiękna. I sprytna jak lis.
Wiele słyszałem na temat jej pracy.
Tak, to pasja jej życia. Nie czas na wspominki. O, proszę coś z tym zrobić. Hm?
Z czym? To się znowu nie pasuje. Babu. Aha, z tym. Z ciałem. Aha, dobra, okej. On pewnie żyje, tylko sobie po prostu był zmęczony i postanowił sobie uciąć komara podczas służby. Dobra, okej. To już coś wiemy więcej. O, przynajmniej wiemy, czego szuka Voss e, i tak dalej, i tak dalej. Tędy przejdę? Chyba przejdę, nie? E, dobra, przejdę, ale mam tutaj nie iść, ale ja chcę po prostu zobaczyć, czy coś tutaj jest ciekawego. E, tutaj mamy wejście do jakiegoś grobowca. Nie wiem, czy, czy, czy powinienem tutaj wchodzić, czy nie powinienem tutaj wchodzić. Może będzie jakaś ukryta, brakująca stella. Dobra, dawaj mi to. O nie, a czy ja tutaj czasami nie byłem już przed chwilą? Tak, no byłem tutaj, no stąd po prostu wyszedłem, nie? Dobra, idziemy tędy jeszcze raz. Dobra, czyli tutaj nic nie ma, a ja mam mapę jakąś. E, pokaż mi tą mapę. Gdzie ja jestem w ogóle? Tutaj, a tutaj jest obszar e, czarny, w sensie e, czerwony. Zawsze mam problem z tymi kolorami. Dobra, idziemy tędy jeszcze raz z powrotem. Czyli jednak ewidentnie tutaj niczego nie było, także musimy iść sobie tędy wyjść, nie? Jeszcze raz, cyk. Tunelami, a co? Tunelami będzie szybciej. Tak, bo przejdę. Dobra, jednak przejdę. Nie, nie przejdę. Nie wiem, czemu tutaj wszedłem, ale dobra, nieważne. Dobra, wyłaź mi stąd. Myślałem, że tędy dam radę przejść, ale zbadaj stellę snu, tak? Czyli musimy wrócić do zielonego namiotu. E, niebieskiego, przepraszam, namiotu i... Dobra, wyjdź mi stąd. Tędy. Kondycja mi się kończy. Dobra, stąd wyszedłem, nie? Tutaj byłem to zbadać. A tutaj byłem?
Tutaj chyba nie byłem. Nie, dobra, nie będę tutaj eksplorował. Po prostu zrobię sobie to y, sam dla siebie, nie? Dobra, czy tutaj jestem w stanie wejść, czy nie? Klucz Wehrmachtu, ale skąd ja ci, typie, wezmę klucz Wehrmachtu? Na pewno on się gdzieś tutaj znajduje, ale ja jestem po prostu głupi i ślepy, ale mogę chyba wejść sobie e, górą, tak mi się przynajmniej wydaje, albo nie, nie, bo tutaj są kraty, nie? Czyli raczej górą nie wejdę, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale może tędy jakoś, może tu będą e, nieokratowane te okna. Czy możesz to szybciej się wspinać, Indiana, czy nie? Bo trochę, trochę wolno to robisz. Dobrze, że mi stamina... No, chciałem powiedzieć, że mi stamina nie ten, nie... E, tak, wejdę tędy, ale czy mi starczy staminy, żeby tędy się e, wpierdolić? Dobra, mam.
Was war das?
Dobra, na spokojnie. Dobra, udało się wyczekać.
Kolejny zadowolony klient.
Dobra, dawaj mi tą pałę. E, ty w gaciach byłeś? Serio? Dobra, udało mi się jakoś tutaj dostać. Yy, górą. To, to, tak podejrzewałem, że górą mi się uda dostać, także nie potrzebowałem w ogóle nawet klucza, żeby tutaj wejść. To jest fajne, że do, każdy, że do niektórych miejscówek można się dostać yy, na tysiąc sto sposobów, nie? Zestaw naprawczy, chętnie przygarnę, chętnie się przyda. Tutaj mamy naboje Wehrmachtu, tak? Czyli jakieś ulepszone czy coś. Nie wiem, co to dokładnie jest. A mundur Wehrmachtu, zajebiście.
Nigdy się nie zorientują.
Zajebiście, czyli po prostu mogę pod tym kompleksem sobie chodzić i mamy kluczyk Wehrmachtu. Nie wiem, czy to był jakiś sekret czy coś, ale, ale ja jakoś się chcę przebrać właśnie w ten strój. A, jestem automatycznie przebrany. Dobra, okej, cieszę, cieszę się bardzo. Dobra, to idziemy dalej.
انت يا صاحب نوال، تعال هنا.
A ty co masz do mnie? Salam alejkum.
الساعي رجع ومستني عشان ينقل بضاعة أكتر للقاهرة.
Kurier wrócił.
إن كنت لقيت حاجة روح كلمه.
Stela snu. To właśnie mam rozwiązać. Najpierw jednak muszę zajrzeć w każdy zakamarek Gizy.
Nowe odkrycie, tak? To powinno być muzeum, czyli jakąś mamy misję poboczną, ale nie chcę się teraz tym e, zajmować, ale jeszcze chcę, chciałbym przynajmniej zobaczyć na mapę. Dobra, musimy iść cały czas prosto. E, dobra, e, wyłaź mnie z tej mapy.
To lecimy do tego namiotu. Tu nie powinni mi robić problemu, bo przecież wyglądam jak e, pracownik Wehrmachtu. Także chyba mam na razie spokój z tymi typiarzami. Mamy Sfinksa, moi drodzy. Naszego kochanego Sfinksa i wielbłąda. Dzień dobry, panie wielbłąd. Co tam słychać na pustyni? Mało wody mają? Pustynię nie, no wielbłądy nie muszą pić, nie? Wody. O, są bardzo dobrze przygotowane do życia właśnie w takich warunkach, jakie, jakie, jakie im spotkało mieć, nie? Dobrze, na szukanie tego Sfinksa po prostu e, wejdę tutaj. A tutaj, co to, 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 tutaj mamy wejść, tak? Okej, i tutaj mam, e, widzicie, tutaj u góry nad e, tytułem misji mam aparat i ja byłem głupi i byłem ślepy i ja tego po prostu nie widziałem, nie? Albo też robiłem to zdjęcie, ale nie zrobiłem dokładnie, nie?
Stela snu. Kluczem musi być tutaj tatuaż tego olbrzyma.
Dobra, mamy zbadać tą stelę snu, tak? Tylko jak ja mam to zbadać teraz? E, rozwiąż zagadkę steli snu, znajdź wskazówki, czyli jeszcze raz muszę zrobić e, zdjęcie. Przybliżenie, tak? Symbol strażników.
A, potrzebne lepsze ujęcie.
Hmm, jak ja mam to zrobić? Z innej strony, z innej perspektywy, czy co? Czekaj, tutaj coś było takiego. Przybliżenie, z góry, z dołu, nie wiem. O, teraz pykło, dobra.
Jest. Symbol z tatuażu.
Udało się.
Co jeszcze tu znajdę?
Tu gdzieś mamy coś. O, symbol Sfinksa. Tatuaż Sfinks.
Sfinks jest tam?
Dobra, jeszcze mam dwa do znalezienia. Symbol piramidy królowej.
To chyba to będzie, nie? Tak, symbol Wielkiej Piramidy.
Tu mamy faraona Cheopsa, jego piramidę.
I jeszcze jeden y, symbol, tu jest czwarty.
Chwila. To jest mapa? Potrzebuję kolejnej lokalizacji.
Tu, to?
Zły kąt. Poszukam lepiej. Tu jest piramida królowej matki Khentkaus pierwszej.
Dobra, mamy. A tu już tam czasem nie byłem?
Symbol olbrzyma jest tuż na wschód od piramidy Chefrena.
Dobra, czyli nie musiałem tego rozkminiać.
To jest to miejsce.
Dobra, okej, to lecimy. A ty będziesz mi robił problemy tutaj? Chyba raczej mi nie powinieneś robić problemu, bo wyglądam jak, jak wy. To, że jestem żołnierzem, czy, czy tym, dawaj mi to. Nie wiem, czy tam się znajduje coś. Nie, no kurde, on będzie robił problemy.
Szlak.
Ja, no nie wierzę. Dobra. Kurde, nie, no musieli włączyć pogoń. No nie wierzę. Ja chcę się stąd wydostać. Właśnie nie wiem, czy ja muszę wejść tam, czy, czy, czy jak, nie wiem. Chyba nie. Chyba muszę lecieć tam, gdzie po prostu znacznik mi pokazuje, ale już wiemy więcej niż mniej, nie? Także to jest o tyle dobre, że, że po prostu pomału eksplorując dowiadujemy się rzeczy na temat fabuły, nie? Ten mnie widzi, zaraz będzie alarm wszczynał.
Muszę się stąd wynieść.
Dobra, tam mamy chyba tą piramidę Cheopsa, z tego co mi się wydaje. Dobra, tu mamy typa, ale ja nie chcę, żeby on mnie gonił. Dobra, wbija się tutaj Indiana. No to jest kawałek, wam powiem. Też patra, patrzę, że czy są jakieś tam okazje do zrobienia zdjęć, ale na razie niczego takiego nie widzę. Stamina mi się kończy, niedobrze, bym musiał trochę odpocząć. No wbijaj. No nie mogę tu wbić, serio. Dobra, udało się jakoś wbić. <laughs> Dobra. Stuku, stuku, puku. To jest chyba ta piramida, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Piramida Cheopsa. Właśnie czekałem cały czas, jak będąc w Egipcie, już mówiłem na samym początku, jak już dolatywaliśmy do Gizy, że nie mogę się doczekać eksplorowania piramid, nie? I w końcu, w końcu e, udało się e, tutaj do tego dojść, nie? Tego mogę kropnąć e, z tyłu.
Guten Tag. To powinien być obszar zaznaczony na steli snu.
Dobra, myślałem, że mi coś zrobisz. Butelka z lekiem.
Coś tu musi być.
Tutaj myślałem, że typ będzie mi coś robił, jakieś problemy, ale jednak mi nie robił. E, dobra, tutaj mi się pojawił ten e, aparacik, czyli mogę sobie zrobić e, zdjęcie pięknej piramidy.
To nie jest dobre ujęcie.
Tylko e, muszę zrobić taki kąt, e, żeby móc zrobić ładnie to zdjęcie. O, o, o!
O, zrób zdjęcie, było. Cyk. Dobra.
Wiedzieli, co robią.
Dobrze, moi drodzy, na tym pozwolę sobie zakończyć, także odcinek był e, ciekawy, dowiedzieliśmy się, co konkretnie planuje Voss, e, gdzie planuje to zrobić, no i ten tajemniczy tatuaż na klacie tego typa, tego olbrzyma, także udało nam się już wiedzieć więcej niż e, było to przed tym odcinkiem, także w następnym odcinku zajmiemy się eksplorowaniem piramidy Cheopsa, ale to już będzie w następnym odcinku. Ja będę uciekał i zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka. Jeżeli Wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać ciekawego komentarza i zasubskrybować kanału koniecznie z dzwoneczkiem, bo ogromnie mnie to motywuje, aby e, nagrywać więcej i ciekawego materiału dla Was. Także ja będę uciekał. Trzymajcie się. Cześć.